Dzień dobry, Barbara Pawlak, witam w kwadransie z Nową Energią. Widzowie, którzy śledzą regularnie nasze programy, wiedzą już, bo ostatnio prezentowałam tę informację na antenie, że od 2005 roku w regionie powstało 19 spółdzielni socjalnych. Mogły one dać pracę 95 bezrobotnym. Mogły, ale połowa z nich nie wytrzymała próby czasu. Dlatego dziś przedstawię Państwu jedną z czterech ostatnio utworzonych w Boguchwale po to, by zastanowić się na tym konkretnym przykładzie, na ile członkowie mają pomysł na tą działalność, a z drugiej strony chcemy pewne rzeczy podpowiedzieć właśnie członkom tej spółdzielni. I teraz pozwolą Państwo już, że przedstawię naszych dzisiejszych gości. Pani Marzena Pustelak, prezeska Spółdzielni Socjalnej Ekomatbud, wiceburmistrz pan Piotr Klimczak, natomiast rolę eksperta do spraw ekonomii społecznej powierzyliśmy tutaj panu Waldemarowi Żbikowi, który specjalnie przyjechał do Rzeszowa na ten program. Proszę Państwa, najpierw zobaczmy, co się dzieje w spółdzielni Ekomatbud w Boguchwale. Członkowie Ekomatbud pierwszą swoją pracę wykonaną pod szyldem spółdzielni socjalnej będą długo pamiętać. Zlecenie nie jest wielkie, jednak ważne, że już pojawili się na rynku. Pan Adam ma 60 lat. W Miejskim Zarządzie Nieruchomości w Boguchwale pracował wcześniej na umowy zlecenia, pilnował czystości na przystankach autobusowych, odśnieżał chodniki. Dlatego teraz, gdy pojawiło się miesięczne zlecenie na utrzymanie czystości miejskiego targowiska, pracę wykonuje właśnie pan Adam.
Moja praca tutaj polega na tym, że trzeba utworzyć porządki ubikacji na polu, samochody skierować na parking, gdzie które ma stać. Kończy się rynek, wyzamykać, posprzątać. Otwiera się od szósty plac targowy, zamyka się o pierwszy, o drugi, za który odjadą. No i oni odjeżdżają, to trzeba porządek na całym placu zrobić.
W tym czasie pozostali członkowie spółdzielni kompletują i zwożą na razie do tymczasowego magazynu sprzęt, bez którego nie da się przyjąć poważnych zleceń od klientów.
Za pieniądze, które otrzymaliśmy z Unii Europejskiej, kupiliśmy agregat prądotwórczy, ubijarkę do kostki brukowej, kosy, kosiarkę, piła motorowa jest również, łopaty, drabiny. Jesteśmy gotowi do pracy remontowych, budowlanych, wykończeniowych, porządkowych. No ogólnie to możemy wszystko robić, praktycznie wszystko.
Każdy z członków do spółdzielni wniósł 20 tysięcy dotacji. Prócz sprzętu Ekomatbud ma także własny środek transportu.
To tyle, proszę Państwa, kilka informacji o spółdzielni Ekomatbud. Natomiast ja mam pierwsze pytanie do Pana. Proszę mi powiedzieć, czy 50% spółdzielni, które wytrzymały na rynku pracy podkarpackim, odbiega od średniej krajowej?
Z obserwacji można wywnioskować, że tak naprawdę 40-50% wszystkich spółdzielni socjalnych tak naprawdę albo nie rozpoczęły w ogóle działalności gospodarczej, albo tej działalności już nie prowadzą.
Czy nie odbiegamy tutaj od średniej krajowej?
Wydaje mi się, że nie.
Pani prezes, proszę mi powiedzieć, pięciu panów, jedna pani.
Nie, poprawię. Jest sześciu panów i jestem ja.
Odwrotnie. I jednak i pani jako prezeska. Proszę mi powiedzieć, jaką przyszłość państwo mają w dziedzinie pracy?
Znaczy, oczekujemy, no oczywiście chcemy wyjść na rynek do klienta indywidualnego, do firm. Chcemy pracować i poprzez na przykład dotrzeć do tego klienta poprzez ulotki, poprzez stronę internetową, która jest już i jest jeszcze w rozbudowie, poprzez wysyłanie też ofert. Oczywiście no, mamy wizję, aczkolwiek to wizja nie sama tutaj tylko jest potrzebna.
Ale rozumiem, że w tego typu działalności startują państwo wszyscy po raz pierwszy.
Oczywiście, to jest pierwsza nasza praca, jeżeli chodzi.
A pytam na początku, co państwo wcześniej robili? Bo z panami rozmawiałam, powiedzieli mi, że najczęściej pracowali na czarno i to w dodatku za granicą.
Tak, są to osoby, które pracowały gdzieś kiedyś na etacie, aczkolwiek no, straciły pracę
I dla nich to jest duża szansa.
no oczywiście jak najbardziej, jak dla każdego z nas, dla każdej z osobna osoby. To nie są laiki, są to osoby, które mają doświadczenie, mają kwalifikacje poparte dokumentacją. Chcemy pracować, chcemy po prostu być na tym rynku.
Odnaleźć się na tym rynku pracy.
Oczywiście, żeby po prostu no, działać i być konkurencyjnym, no i wychodzić do klienta.
Panie burmistrzu, pan deklarował w momencie, kiedy powstawały te spółdzielnie, bo to cztery spółdzielnie, ja wymienię, że to jest spółdzielnia Ekomatbud, o której mówimy, Sztuka Smaku, Remont Mix oraz Smaki Regionu. Pan zadeklarował jako samorządowiec Boguchwały, że będzie pan wspierał tego typu inicjatywy. Dlaczego?
Dlatego, że tworząc sam projekt, widzieliśmy w nim szansę na to, żeby konkretna grupa ludzi w różnym wieku, z różnym doświadczeniem i z różnym bagażem swojej obecności na rynku pracy znalazła konkretne zatrudnienie i konkretną pracę. I myśmy, tworząc ten projekt, patrzyli przez pryzmat tego, jakie możliwości gmina może dać tym osobom i jakie miejsce pracy dla nich znaleźć i takich miejsc pracy czy obszarów, w których te osoby mogłyby świadczyć różnego rodzaju pracę czy pracować na rzecz gminy i wspólnoty, jest całe mnóstwo.
Mogłoby znaleźć.
To są prace porządkowe, to są prace związane chociażby z cateringiem, który jest potrzebny i wydaje mi się, że Patrząc nawet na ilość różnego rodzaju faktur, które płaci Urząd Miejski za różnego rodzaju świadczenia wykonywane przez różne podmioty gospodarcze, mogłyby być realizowane przez spółdzielnie i tak naprawdę przez naszych mieszkańców, czyli członków tej gminnej wspólnoty.
Mogłyby być realizowane właśnie przez spółdzielnie. Panie burmistrzu, ale czy konkretnie możemy powiedzieć dziś na przykład spółdzielni Ekomatbud, jaką ofertę w ramach przekazywania zleceń mogą Państwo im zlecić? Co mogą Państwo im zaproponować na start?
Na starcie tych propozycji jest mnóstwo. To jedna z ważniejszych propozycji to możliwość sprzątania przystanków autobusowych, odśnieżania chodników przy tych przystankach, wywóz śmieci zgromadzonych na przystankach, więc będzie to konkretna oferta. Faktem jest, że jest tutaj problem tego typu polegający na tym, że spółdzielnia socjalna, tak jak wszystkie inne podmioty na rynku, musi startować w różnego rodzaju przetargach albo musi być, jeżeli jest to mniejsze zamówienie, po prostu brać udział w tym postępowaniu przetargowym.
W przetargach.
W związku z tym jest też faktem, że dzisiaj każda ze spółdzielni socjalnych ma, można powiedzieć, uprzywilejowaną pozycję nawet w postępowaniu przetargowym, bo my, przygotowując już w tej chwili przetargi, które się lada moment odbędą, bierzemy pod uwagę to, że firmy, które będą startować, muszą mieć coś wspólnego z tym rynkiem osób, które czy ze spółdzielniami socjalnymi, czy z osobami, które mają problemy, czyli z szeroko określanym, czyli z tą dużą grupą określaną mianem osób no, wykluczonych czy mających problem na rynku pracy.
Bierzecie pod uwagę udział. Ale proszę mi powiedzieć, czy w takim razie spółdzielnie, czy członkowie spółdzielni socjalnych mogą czuć się mniej wartościowymi osobami na rynku pracy?
Oczywiście, że nie. Spółdzielnia socjalna tak naprawdę z punktu widzenia funkcjonowania na rynku jest zwykłą firmą, jest podmiotem gospodarczym, jak każdy inny.
Jak każdy inny.
Bardzo fajnie, że ta współpraca na początku jest możliwa, że samorząd wspiera spółdzielnię, bo ten start zawsze jest trudny. Każda firma, jak wchodzi na rynek, no ma pod górkę, musi się przebić ze swoją ofertą. Więc tym bardziej ważne jest, że już na początku jest możliwość współpracy z samorządem.
A jak pan sądzi, czy oferta cenowa powinna być niższa po to, żeby na tym rynku się przebić? Konkurencyjna?
Znaczy, to powinno zależeć od ogólnej strategii spółdzielni, w jaki sposób oni chcą wejść na ten rynek. Może być tak, że ta cena jest nieco niższa, ale to nie jest absolutnie żadnym warunkiem.
Regułą.
Mhm.
Proszę Państwa, my zanim rozpoczęliśmy to nagranie, staliśmy przed naszą receptą nowej energii, przygotowując parę podpowiedzi właśnie dla przedstawicielki spółdzielni Ekomatbud. Czy zechciałby Pan w kilku zdaniach omówić, co powinni na starcie wziąć pod uwagę, aby w przeciwieństwie do innych spółdzielni wytrzymać i przetrwać próbę czasu, tą początkową?
Tak, taka pierwsza sprawa to jest pytanie o naszego klienta, czyli zastanawiając się nad naszym funkcjonowaniem na rynku, musimy wiedzieć, kto jest naszym klientem. Czy to jest klient instytucjonalny, czyli na przykład samorząd, czy to są osoby fizyczne. No i dalej, jakie cechy i charakterystyki ma ten nasz klient, czyli w jakim wieku jest, jakie ma problemy, ile ma pieniędzy.
Ile ma pieniędzy?
Więc to są wszystko sprawy, które musimy rozważyć po to, żeby móc poznać dokładnie potrzebę tego naszego klienta i móc dostosować ofertę pod konkretną grupę naszych klientów.
A teraz, no to spróbujmy teraz o wyróżniku, jeżeli możemy jeszcze doprecyzować.
W tej chwili jest tak, że bardzo ciężko jest wymyśleć coś zupełnie nowego, z czym wchodzimy na rynek. Najczęściej jest tak, zwłaszcza w przypadku spółdzielni socjalnych, że jak spółdzielnia rozpoczyna działalność, to już na tym rynku funkcjonują podmioty, które robią coś podobnego, zaspokajają podobne potrzeby.
Podobne.
Więc musimy znaleźć jakiś element, który będzie nas na tym rynku wyróżniał.
A konkrety?
Jeśli mówimy o spółdzielni remontowo-budowlanej, to mogę sobie wyobrazić na przykład, że dla klientów ważny jest czas realizacji tej usługi. Więc możemy promować się jako podmiot, który jest w stanie zrobić remont łazienki w 7 dni na przykład, albo w 5 dni.
Ale pod warunkiem, że jesteśmy w stanie dotrzymać tego terminu.
Oczywiście to jest obietnica naszej marki w tym momencie, którą musimy dotrzymać.
To zapytajmy, bo panią prosiłam o przyniesienie takiej ulotki, która będzie rozdawana.
Tak, ona jest...
Czy coś takiego się znalazło? Termin wykonania konkretnej pracy.
Oczywiście, tutaj właśnie jest napisane fachowość i wykonanie tej usługi. Także na tym bazujemy, że chcemy po prostu klientowi obiecać i jeżeli to obiecamy, to dotrzymać.
To chcecie dotrzymać tego słowa.
Oczywiście mogą się różne wydarzyć czynniki, gdzie możemy na przykład po prostu nie dotrzymać tego terminu, aczkolwiek wtedy będziemy informować i monitorować klienta o tym, powiadamiać, że rzetelność jest na pierwszym miejscu, oczywiście.
Mhm. Czyli rzetelność ma być jednym z transparentów działalności firmy. Co jeszcze?
Jeśli chodzi o tą rzetelność właśnie, to możemy też fajnie pokazać naszemu klientowi, że my pracujemy przez te 7 dni przy tej łazience. Czyli takim pomysłem do rozważenia jest na przykład instalacja kamerek, które będą pokazywać, dzięki którym klient będzie mógł na bieżąco śledzić w internecie, jak wygląda ten remont jego łazienki.
Ale jak to zrobić?
To jest bardzo fajny pomysł.
No właśnie, mnie przyznam szczerze, bo pan mi o tym mówi przez telefon, ale jak to zrobić, jak to wykonać?
Świetne.
Znaczy, ja nie jestem od spraw technicznych, to znaczy ja nie wiem, jak to...
Ale jakie są koszty tego, bo pan to jak gdyby podglądał u innych. Jak to zrobić?
Znaczy ja wiem, że to, ja akurat znam ten przykład z rynku amerykańskiego, gdzie działa to w przypadku warsztatów samochodowych.
Mhm.
Natomiast nie szacowałem kosztu tego i nie wiem, ile to kosztuje i jak to technicznie należy zrobić.
Ale pomysł jest do sprawdzenia.
Pomysł jest do sprawdzenia, myślę, że godny uwagi.
Proszę mi powiedzieć teraz, panie burmistrzu, na ile państwo deklarują współpracę, w jakim czasie jeszcze będziecie wspierać? Logistycznie, prawnie, no nie wiem, no nie mówię tutaj o zleceniach, jak długo? Te spółdzielnie, które powstały pod waszymi skrzydłami.
Na pewno Przyjęliśmy na siebie takie zobowiązanie, że do końca realizacji projektu, więc do listopada tego roku będziemy bardzo ściśle współpracowali ze spółdzielniami.
Tego roku.
Też trzeba sobie powiedzieć w tym momencie, że dla nas naszym celem jest to, aby jak najmniej naszych mieszkańców było osobami bezrobotnymi, więc będziemy, bo za chwileczkę jesteśmy tego świadomi, że jeżeli to przedsięwzięcie nie zakończy się powodzeniem, czyli jeżeli skończy się okres wspierania finansowego nowo utworzonych spółdzielni i te osoby nie dadzą sobie rady na rynku pracy, to tak naprawdę za chwileczkę staną się beneficjentami naszych instytucji pomocowych.
I sięgały po zasiłki z gopsów i mopsów. Czyli gopsów, gopsów i mopsów.
Więc GOPS-ów, MOPS-ów, więc jesteśmy zdeterminowani i do tego, żeby te osoby na liście osób bezrobotnych już w urzędzie się nie znalazły.
Proszę Państwa, my trzymamy kciuki za wszystkie 10. Mamy nadzieję, że może po naszych programach uaktywnią się, bo wciąż figurują w ewidencji spółdzielni socjalnych te 9, o których mówiłam. Natomiast miejmy świadomość, że w trakcie realizowanych projektów na terenie województwa podkarpackiego powstanie ich może 30, może nawet 40, więc zachęcam do tego, aby śledzić nasze programy, bo być może takie podpowiedzi, które się pojawiają tutaj, przydadzą się wszystkim członkom, albo przynajmniej tym, którzy pracują czy będą pracować w konkretnych branżach na rynku pracy. Będziemy je śledzić. Jeżeli Państwo mają ciekawe pomysły, to my wciąż czekamy i w tym momencie pojawi się na naszej planszy adres kontaktowy i do naszego studia, i do autorów projektu Akademia Obywatelska, i telefon, i kontakt mailowy. Zapraszamy Państwa do kontaktu, a my spotykamy się za 2 tygodnie o zwykłej porze o 17:00, a Państwu bardzo dziękuję i do zobaczenia za 2 tygodnie.
Dziękujemy.